Czy nie można cheat engine'a lub moda? Teoretycznie można, ale nie. Mnie nie jara to. Znaczy, no, w Elden Ringu mi się podoba ten Moonlight Greatsword z Ranni, nie? Jak robiliśmy Rożek Twarożek Run, Lore Run, no to bardzo fajnie mi się tą bronią grało. Ale buildy pod inta mnie nie jarają, ogólnie rzecz biorąc, nie? Dobra. W Elden Ringu lepszy counter. Znaczy ja tylko w Elden Ringu grałem tą bronią, nie? Więc nawet nie mam do czego porównać. O, gdyby dało się na przykład w innych grach robić respeki, bo tak naprawdę respeki weszły. W Dark Souls 2 chyba można, nie? Jest taki ten dziwny item, który pozwala respeki robić. Tak mi się wydaje, czy się nie da? Da się chyba, nie? Czy źle pamiętam? Wydaje mi się, że ja kiedyś robiłem. Da się, dobra. Czyli DS1 się nie da, w Bloodborne się nie da i Demon Souls się nie da. Czemu tu jest tak ślisko? Nienawidzę tego momentu. Ale i tak w sumie na remasterze nie jest aż tak źle, jak było na przykład na jak ktoś grał w Dark Souls 1 Prepare to Die Edition na PC z modem na 60 klatek, to tam było tragicznie tutaj. Da się? W jakiej grze? Aha, w dwójce, dobra, to już wiem. <laughs> Naczynie duszy, o właśnie. No tu moje 90 koła leży. Prepare to Slide Edition, tak. Ale no, mod 60 klatek na Prepare to Die miał wiele, wiele błędów, nie? Na przykład samo to, że wchodzą tutaj za mną, dobra, ale to się z tym poradzimy zaraz. Niech się zacznie walka. Na przykład slajdowanie się z drabin niektórych. Było tak, że przynajmniej jedna na pewno była na początku gry, prawie. Że jak się ślizgałeś z drabiny na sam dół, to przelatywałeś przez ziemię i spadałeś pod świat. Więc no, trzeba było pamiętać o tej jednej konkretnej drabinie. Chyba dwie takie są w grze, ale nie wiem, gdzie jest druga, żeby tam się nie zjeżdżać. Okej. Robimy to, bo za mną weszły ostrygi.
Lord Smasher 23, dobry bry wieczór państwu uśmiech.
Siemano, Smasher, dobry wieczór. Czy zabiłem Artoriasa? Nie, jeszcze nie. Do dzisiaj, tyle czasu grałem w Soulsy, a do dzisiaj nie wiem, jak się kopie w jedynce, jakimi przyciskami na padzie. Gałka do przodu i atak lekki. Tylko to trzeba w takim konkretnym timingu zrobić, nie? Więc to czasem nie wychodzi. Dobra, wyciszymy muzykę i let's go. Bitch ain't even got no scales. Zabrałem mu pilot od telewizora. I teraz, jak ja to robiłem tak, żeby nie umierać? Ja nie pamiętam.
Czy to jest ten ogon, który mu odpada właśnie? O nie, nie powinienem był tego robić. <laughs> Okej, jak macha ogonkami, to nie podchodzimy. Miałem nadzieję, że jak będę tu w tym środkowym miejscu, to nie trafi, a jednak trafił mi obydwoma ogonami przez to. Co za gracz soulsowy, który nie potrafi kopać? Ja nie potrafię zazwyczaj. Jak próbuję kopać, to mi nie wychodzi. Czemu ja tutaj idę? Czy będą jakieś rany na Denspadzie? Nie będzie ranów na Denspadzie. Na rany na Denspadzie musicie iść do Ugo Roszczaka. Tylko on jest w tym dobry. W Polsce. Jest najlepszy w Polsce w tym. Nie, nie, nie. Rany na Denspadzie to nie jest moja bajka. Prędzej, już nawet ten, ostatnio zacząłem załatwiać, ale nie zrobiłem tego. Na przykład na gitarce do Guitar Hero, bo to ciągle mam w planach. Zacząłem załatwiać sobie kupowanie takiej gitarki już, ale gościu ją sprzedał, zanim ja zdążyłem kupić. Niestety. Demo chyba też przychodził na Denspadzie. A to może, nie wiem. Ja wiem, że Ugo wiele gier grał na <laughs> Denspadzie, nie? Wiele Soulsów. Ale ja nie mam tego, cierpliwości do takiego czegoś. Ja bym dostał kurwicy po prostu. Plus ja się nie umiem ruszać, nie? Ja jestem dużym chłopcem. Ostatnio wam mówiłem, jak wyglądają wesela na przykład u mnie, nie? Jak idę na wesele, nawet na weselu kurwa nie tańczę. A wy chcecie, żebym ja do gry komputerowej tańczył? Proszę was. <laughs> Come on. Znaczy ja wiem, że to zazwyczaj nie wygląda jak taniec w ogóle, nie? Mata DDR i Soulsy. Tylko po prostu bardziej chodzenie po niej. Chyba że grasz jak Miss Mika, tak? Ona się nazywała? To ona wtedy, no, ona dość ładnie wygląda na tej macie. <laughs> Jak tańczy do Elden Ringa na przykład. Jesteś już praktycznie na końcu gry, jakieś plany na następne rany? Jeszcze nie, właśnie muszę coś wymyślić. Z tym, że mamy całe DLC przed sobą, nie? Mamy tak naprawdę, no, ja domyślałem się, że podstawka będzie taka, no, znośna. I dopiero DLC mi przetrzepie skórę. Tak naprawdę połowa z tych śmierci, które mamy teraz na liczniku, to jest Ornstein i Smough, no i wczoraj Sanctuary Guardian też mi przetrzepał skórę mocno, nie? W ogóle wczoraj było chyba z 50 śmierci, tylko przez to, że... Wydaje mi się, że połowy śmierci wczorajszych dałoby się uniknąć, bo większość z nich była od spadania w dół po prostu. Jak gdybym nie był pijany, nie? Jakbym nie był po 6 browarach, to by to wyglądało trochę inaczej. No nie, no nie. DS2 pod cestusy? A czy ten? Czy cestusy w DS2 są trudne? Nawet nie wiem. Ja mówię, ja DS2 tylko raz w życiu przeszedłem, nie? Więc... Może jakiś run bym sobie spróbował kolejny, ale jeszcze nie wiem jaki. Ja bym chciał zrobić w tym Dark Souls 2 bow run, łukami. Bo tak naprawdę, co, w Elden Ringu zrobiłem bow run, było dość przyjemnie, bym powiedział. Oprócz niektórych bossów.
W Dark Souls 3 zrobiłem bow run, też było dość przyjemnie, oprócz niektórych bossów. A w DS2 byłoby fajnie, bo tam można mieć w chuj strzał przy sobie, nie? Tam po 999 z każdej. Są mega, grałem i fajne. Cestusy, ja się boję, że będę narzekać na to, na co bardzo często narzekam, nie? Na niektórych broniach i nie tylko broniach. <laughs> Na zasięg, kurwa, nie? Bo to jest jednak broń fistowa. Broń pod fisting. Oglądałem Crossbow Run i bossowie DLC są przerąbani. Znaczy Dark Souls 2 też mi się wydaje, nie? Dopiero się rozwija, jeśli chodzi o poziom trudności w DLC. Z tego, co pamiętam. Że podstawka Dark Souls 2 jest taka mediocre dość, jeśli chodzi o poziom trudności. Dopiero później się robi ciekawe. Czekaj, żeby tu się nie wyjebać od śliskiej podłogi. <clears throat> Dopiero co myta była. Cestus ma inne combo. Bodajże strzał jest, ale dawno nie grałem. Strzał w Cestusie, co? W sumie jak w każdych Soulsach po jakimś czasie. No, a czy w Dark Souls 3 są niektóre bossy, nie? Które są nie najłatwiejsze w podstawce. Nameless King dalej według wielu osób jest najtrudniejszy, nie? Ze wszystkich. Nawet licząc bossy z DLC. Według niektórych. Nie mówię, że według mnie czy kogoś konkretnego, ale wiele osób ciągle tak mówi. Dawaj moje dusze. A, kurwa, zapomniałem mu pilota od telewizora zabrać. Starożytny smok jest nudny po prostu, według mnie. W Dark Souls 2. Ma w chuj HP i po prostu trzeba dużo biegać. To jest chyba ta macka, o której myślałem. O, za szybko kliknąłem. Próbuję zgridować, żeby już go dobić, żeby mi nic nie zrobił, ale... Come on! Umarł? Nie. Nie, umarł, dobra.
Dobra, czy teraz za mną wejdą te pieprzone... Nie, nie idą, dobra. Dusze jakieś dostanę od pana? 60 tysięcy. Przegniły za każdym razem mnie zbezcześcił z 20 razy. Przegniły to jest które? Ten grubas śmierdzący? Tam, gdzie jest ten nie helmowy jar, tylko ten jar, tam gdzie jest tak czarno, Black Gulch? Taki gruby w dole, okej, tak, to pamiętam. Może rzeczywiście Dark Souls 2 byśmy zrobili? Bow Run jako następny run? Ja jestem za tym, nie? Bo to jest teraz mamy, tak jak mówiłem kiedyś, nie? Chcę zrobić tak, żeby był challenge run pomieszany z Rotten, tak, ja mówię o Rottenie. A wy też chyba, dobra. Raz challenge run, raz taki luźniejszy run, który też trochę pod challenge podchodzi. Wydaje mi się, że bow run byłby challenge'em, szczególnie tak jak mówicie, że w DLC jest ciężko. Tylko ja bym potrzebował dużo od was wtedy dużo waszego inputu w Dark Souls 2, bo ja mówię, ja tę grę raz w życiu przeszedłem, wiem o niej bardzo kurewsko mało. Na pewno bym się jakoś przygotował przed tym runem, nie? W sensie ogarnął sobie, jakie są najlepsze łuki i tak dalej, jakie są najlepsze strzały, etc. Dobra, pójdźmy do Córy Chaosu. Nie, już nie wiem co ja mogę zrobić teraz z hajsem. Pójdę do Córy Chaosu, żeby kupić resztę piromancji, jakie tam są. Siemano Saturas. DS2 najlepszy DS IMO. Jest najdziwniejszy na pewno. Jest najbardziej unikatowy. Bo tak naprawdę wszystkie Soulsy pojedynce, oprócz dwójki, przypominają Dark Souls 1, nie? Dark Souls 2 miało taki swój problem, że bardzo chciało coś nowego zrobić i większość tych nowych pomysłów była słaba, ale niektóre te nowe pomysły były całkiem fajne, nie? Niektóre. Jest najbardziej unikatowe, to mogę powiedzieć na pewno. Droga do niebieskiego smeltera w moim sercu, tak, w moim też. I dlatego właśnie, ja wiem, że ktoś mi mówił ostatnio, nie? Że podobno da się jakąś skipnąć ją, czy coś takiego. Więc to bym pewnie od was chciał się dowiedzieć i tak dalej. Bo ja też tą drogę do niebieskiego smeltera pokonywałem w taki nieprzyjemny sposób, więc będziesz używał strzał, bez sensu dawaj run, łuk i atak z wyskoku. Właśnie, czyli to w dwójce było, nie? Bo ja na którymś bowrunie właśnie pamiętam, że mówiłem, że w którychś Soulsach, z tego co pamiętam, da się zrobić atak z wyskoku melee łukiem. Tylko nie wiedziałem w jakich Soulsach, czyli to była dwójka jednak. Spierdalaj. Jebane komary. W ogóle jakoś mało komarów jest w tym roku. Nie wiem, czy Wrocław jest mocno obsikany tymi wszystkimi. Gdzie? O kurwa! Nie wiem, czy Wrocław jest obsikany tymi pestycydami wszystkimi, żeby nie było komarów, ale nie widziałem żadnego komara jeszcze w tym roku. Dobra, daj mi wszystko po prostu i stąd spierdalam. Dziękuję za followa. Nie widzę... A, wózkowy kuń UW. Wózkowy, okej. Ciekawe, ciekawe, że wózkowy. Go. Idąc górą po otworzeniu krat jest skrót. Okej. Na wiadomościach mówili, że po Wrocławiu chodzą wolontariusze i psikają <laughs> sprayami na komary. Nie no, ale generalnie zawsze jest jakiś oprysk, nie?
wszystkich miast i wsi też przeciwko komarom, nie? Tylko że czasem zrobią go szybciej, czasem zrobią go mocniej, czasem go nie zrobią w ogóle i wszyscy narzekają i tak dalej, nie? Plus w sumie Wrocław to jest takie dość mocno betonowe miasto, nie? Więc tutaj nawet nie mają skąd za bardzo komary przychodzić. Dobra! Four Kings. Four Kings. Będziemy iść stąd. Potestujmy sobie, co? Ściągnijmy Havela. Załóżmy przymierze Artoriasa. Czterej królowie są całkowicie odporni na Bleeda, więc z Bleedem nie idziemy na pewno. I mają 177 odporności na Lightning, więc pójdziemy z tą pałą, którą mam teraz w rękach. Tylko muchy widziałem, o widzisz. U mnie jest ich sporo. Tak, a to już czytałem, dobra. Wiem, że jest obsikany przez szczury, tak, to też słyszałem. Znaczy ja nigdy szczura jeszcze na ulicach Wrocławia nie widziałem, ale to być może dlatego, że ja nie wychodzę z domu. Co się stanie, kiedy Paweł założy pełnego Havela? Mam fatrole, ale ciągle mogę biegać, nie? Ciągle mogę biegać. Więc to jest najważniejsze. Dopóki nie jestem tak mocno przeciążony, że nie mogę biegać, to jest git. Czyli to będzie nasza strategia wstępnie na czterech króli. Patrole, full Havelu. Nawet bym się... Ile mam tych? Cofnę się nawet szybciutko do tego. A nawet nie muszę, czekaj. Wzmocnienie zbroi. Mogę sam to zrobić, nie? Tylko do tego trzeba chyba błyszczących tytanitów, nie? Czy nie? Czy Havela się nie da wzmocnić? Ja nie wiem nawet. Nie da się wzmocnić hawelskiej zbroi? Nigdy nie próbowałem, ale wygląda na to, że nie. Czyli chuj w takim razie. Pójdziemy tak.
Żeby być dobry w sporcie, to się nie kupi.
W DS2 się da, okej.
Choćbyś nie wiem, jakie pieniądze położył, to musisz wypracować na treningu, na sali setki godzin, tysiące hektolitrów potu musisz wylać, żeby jakikolwiek sukces osiągnąć.
Gdzie ja idę? Nie tutaj. Musisz wylać setki, tysiące litrów potu, żeby coś osiągnąć. Piękne. Muszę iść tędy, a ja chciałem iść kurwa do tego, do Nito niepotrzebnie. Zapraszam na Śródmieście, czasami witam się na podwórku z Bogdanem albo Zenkiem na przykład. Co? Tak nazywasz te szczury? <laughs> O Jezu. Pamiętaj, że na 4K, jak stoisz przy samym bossie, to z rękojeści ich ataki jest o wiele słabsze. Tak, będę się mocno przytulać. I będę się modlić o RNG, nie? Tam trochę o RNG chodzi, bo właśnie tak jak mówisz, ataki z rękojeści są łatwiejsze do wytankowania, mniej HP tracisz. Powinienem wzmocnić sobie soczki, nie? No trudno. Plus RNG w ten sposób, że żeby nie walili czarami, żeby mi graba nie robili, bo nie wyroluję go mając kurwa fatrole. Myślę, że w ogóle całkowicie nie będę rolować nic. Będę wszystko tankować jak dziwka. Najwyżej będę się starał przeleczyć. Tylko mówię, tu już wchodzi wtedy w grę RNG i nadzieja, że nie będą magią napierdalać.
Au. Nie jestem po formacie, bo jakiś debil zainstalował mi Windowsa na HDD? Serio? Na tym kompie, co masz teraz? To jak długo to trwało? <laughs> Przecież tego kompa masz już z 2 lata prawie. Znaczy z 1,5 roku, coś koło tego, nie? Fuck off. O kurwa, przyszedł drugi. No nie, kurwa, ciasno. Nienawidzę tego jebanego skrótu. Zgon będzie. Ugh. Żeby naraz dwóch się nie pojawiło, szybko zabije. I tak, to na pewno. Plus jak duch, jak król znika jeszcze, nie? To jest trochę jak ten, jak Godskin Duo w Elden Ringu, że jak już jeden z króli jest martwy, ale masz ciągle staminę, żeby atakować, jak już jest w animacji umierania, to ciągle można tego umierającego atakować, nie? I ciągle tracą HP, tak jak właśnie Godskin Duo w Elden Ringu. 115 koła, a ty nago. Ja już tych pieniędzy nie potrzebuję, nie? Tak naprawdę. Ja już tych pieniędzy nie potrzebuję. <laughs> Nie mam na co, mam wszystko wzmocnione na maksa. Na co ja mogę teraz hajs wydawać, naprawdę? Czy jak macie jakiś pomysł? Bronie mam wymaksowane. Rękawiczkę do piromancji mam wymaksowaną. Może jakiś piromanta run Sekiro? Nie, ja Sekiro nie planuję powtarzać za bardzo. Sekiro to jest dla mnie najgorsza gra FromSoftu, ale to jest moje zdanie, nie? Wiem, że wiele osób się nie zgodzi i jak najbardziej macie do tego prawo, nie? Dla mnie to nie jest Souls. To jest gra FromSoftu, ale to nie jest Souls. I coś czuję, że podobnie będę miał, jak wyjdzie Armored Core, że zagram, bo to jest FromSoft, ale mam takie wrażenie, że to nie zapadnie mi jakoś mocno w pamięci. Nie będę jakimś wielkim fanem, ale zagram. Zagram i to na pewno na premierę i pewnie nawet weźmiemy sobie urlop, żeby pograć. Podejdź tu, kurwiu. 100 koła na ziemi zostało, ale żyje przynajmniej, nie? Sekiro Imo God Tier, najlepsza gra, no właśnie, dlatego mówię, każdy ma prawo do swojego zdania, nie? Mi się nie podoba, bo dla mnie to nie jest gra dla mnie po prostu, to nie jest Souls. To nie jest ten klimat, który ja kocham, nie? Ja kocham średniowiecze po prostu. Kocham średniowiecze, kocham wolne, duże bronie, młoty, wielkie miecze, rycerzy prawdziwych. A no, większość z was pewnie wie, jaki ja mam stosunek do klimatu japońskiego. Myślałem, że trafi. <laughs> Tutaj. Alrighty. Dzisiaj jest 50 stopni na dworze, ja nie wiem. Ja mam klimę włączoną, <laughs> która mi dmucha w plecki ciągle. Klima w plecy to jest też niezdrowo, nie? Można dostać reumatyzmu? Czy co się dostaje, jak klima napierdala po plecach? Oprócz przeziębienia oczywiście. Wilka. <laughs> Właśnie wody się napije. Nie ma Moonlight Great Sworda, to nie jest gra od nich? Tak. Potwierdzam. <laughs> Nawet w King's Field, nie? Był Moonlight Great Sword. Mam Covenant założony? Mam. No to co? Powinienem był wzmocnić sobie soczki naprawdę do plus 20, ale porządki cię łapie, ma to przejebane. A, widzisz. No właśnie. Dobra, ogarnięcie się w przestrzeni, gdzie ja kurwa jestem i w którą stronę mam iść. O. A nie, to był kurwa duch po prostu. RNG, RNG, RNG. Okej. Fuck. Nie byłem za blisko jeszcze, okej.
Jeszcze damage wszedł. Solidnie, solidnie. Myślę, żeby się wytopować na HP, ale chyba nie. Dobra, damage mamy. To nie można odmówić, na szczęście. O, grab. Okej. Okej. Wytopuję się jednak. Gdzie jest następny? <clears throat> Kurwa, kawał drogi. O nie, wybuchnie. Zablokowałem to bronią. To też. Okej. Ostatni. Okej. <clears throat> Arena piękna tutaj, tak. Nie lubię jej. Nie lubię jej mocno, szczerze mówiąc. <clears throat> Przekazany odłamek duszy twojego starego. Dobra, gituwa. Czyli co? Tak naprawdę mógłbym już iść, kończyć grę do Gwyna, ale nie. Po co? Lepiej się wkurwiać i próbować zabić Artoriasa jeszcze, nie? A później jeszcze Kalamita i później jeszcze Manusa. W sumie easy GG, tak, to było dość proste. No, nawet bałem się troszeczkę, że mi tych estusów nie wystarczy, nie? Ale stykło. Stykło i było całkiem fajne. Le Hawul i z powrotem założymy set Chestera. Nice. <laughs> Manus, my beloved Anus. Czy tylko dla mnie ten boss jest paskudny z wyglądu? W sensie ten? To nie tutaj. W sensie Four Kings? Mi się podoba z wyglądu. Design bossa mi się podoba bardzo. Jego model, jego postać. Oddamy od razu te duszki. Zobaczymy sobie ten, jak się otwierają drzwi. Trójca na ciebie czeka, dasz radę? Dzisiaj nie, jestem pewien. Mamy 2 godziny. Ja coś czuję, że będę potrzebować pewnie ze 2 godziny, żeby ogarnąć Artoriasa, pewnie ze 2 godziny, żeby ogarnąć Kalamita i pewnie z 8 godzin, <laughs> żeby ogarnąć Manusa.
Lepiej ustawić klimę z boku, bo tylko nerwobóle boczne ci złapią, ale będziesz chodził. Zaraz przestawimy najwyżej troszeczkę. Jak Artorias padnie za pierwszym, to będzie słup? Nie padnie za pierwszym. Nie padnie za pierwszym. Więc to tędy się idzie do Gwyna, ale to jeszcze nie jest mój moment. Teraz tepniemy się Sanktuarium Oolacile? Tak? Tak. Tak? Tak. To jest koło Elżbiety? Koło Elizabeth? Plin, plin, plon. Nie, dzisiaj plin, plin, plon nie będzie niestety. Nie będzie, czekaj. A Artorias, jak ja mówiłem, immuny? Lightning i immune na Bleeda, dobra. Czy idziemy znowu z tą bronią. Wczoraj padł Sanctuary Guardian, który mi trochę krwi napsuł, bo jest szybciutki. Ale ja z Artoriasem się bić nie potrafię całkowicie. Więc jak ktoś oczekuje skilla od razu za pierwszym podejściem, w sumie drugim, bo wczoraj do niego było jedno podejście, które ciężko nazwać w ogóle podejściem, no to się możecie kurwa zdziwić. Ała, bo Artorias to jest dla mnie ciągle magia. Ja zazwyczaj to przychodzę już z moim Zweihanderem plus 15 i on dostaje po piździe mocno. No weź, poczekaj, kurwa. Stop. Także Teges. Artorias nie padnie za pierwszym, ani nawet za dziesiątym prawdopodobnie. <clears throat> Dobra. Chester jest martwy, jak widać mam jego set. <laughs> Jak się bije z Artoriasem? <clears throat> Zobaczymy. Jest 111 śmierci, zobaczymy, ile będzie za chwilę. 112 będzie za chwilę. To już ci teraz mogę teraz powiedzieć. To miałem w bok rolować, nie? Powinienem był nie atakować. O, myślałem, że się odpala już. 112! <laughs> O Jezu. To jest naprawdę broń, którą mam najwięcej damage'u? To jest aż straszne. No tak, Artorias ma rezisty mocne. Kurwa, no, a tu, a halo. Nie usiadłem tam, nie? Tam, gdzie miałem usiąść. Sanktuarium Oolacile i muszę tu usiąść. Pro tip na Artoriasa. Rób skuteczne uniki. Nie dziękuj, nie podziękuję. Kurwa. <laughs> Takie rady to ja dziękuję. Dziękuję dziękować, o. Czekaj, to. <clears throat> Dziękuję dziękować za takie rady. Widziałem taki cheese.
Mi się on nie uda, bo nie jestem wykoksany i nie mam buildu pod... Nie mam korony dusk i tak dalej, żeby moje piromancje wzmocnić, ale zobaczymy, czy zadziała to coś, o czym myślę. Nawałnica i burza ognia. Czym to się kurwa różni? To jest, co jest mocniejsze? Pewnie nawałnica, bo ma więcej płomieni na obrazku. <clears throat> Aha, nie podziękował dla widza. Powiedziałeś nie dziękuj, no to nie podziękowałem. Czy nie lepiej będzie jakaś broń bez żadnego ulepszenia typu Lightning itp.? Nie mam żadnej takiej. Nie mam żadnej takiej, ale to jest SL1. Tak naprawdę ten młot plus 5 Kowalski z prądem, jakby był na plus 15 normalnym, miałby tyle samo damage'u fizycznego co teraz, plus miałby jakieś tam skalowanie lepsze, ale to wciąż jest mało. Nie, nie ten młot, bo tego się nie da mieć normalnego. Chodziło mi o młotek, pałkę wzmocnioną. Bo to jest dosłownie plus lightning damage, nie? Tylko że zabiera skalowanie. A tu się nie ma czym skalować moja postać, bo ja mam tak mało statów, że to skalowanie nie istnieje w zasadzie, nie? Więc no, tutaj odpada to niestety. Teoretycznie ta broń jest najlepsza z tych wszystkich, które mam teraz. <laughs> Na Artoriasa. Więc tu będzie dużo dodżowania, dużo git gudowania, git gudowania, o. I tak jest. Ale ja widziałem filmik, chyba Mfacha, że on tu wchodził i dosłownie na wejściu puszczał nawałnicę. Zobaczymy, jak to wyjdzie. 1000 damage'u. Okej. Tylko drugi raz już tego nie powtórzę. O nie! Halo! Paweł! Nie! Fuck, zdążył. <laughs> Nie patrzyłem, co się dzieje. Dobra, w pizdę. W pizdę. <clears throat> Nie patrzyłem, że zmienia swój ten tak jest. Ale ty, ej, ta nawałnica fajnie była. Za 1000 damage'u. To jest jak jakieś 9 moich ataków melee, nie? Możemy tym rozpocząć chociaż. Co za koszulka? Nawet nie wiem, jaką mam. Jakaś taka. Who you gonna call? Combo Ghostbusters z Stranger Things. Czemu nie powtórzę niby? W sensie tej ognistej nawałnicy. I bo bym musiał baitować ten atak i on musi być wtedy w dobrej odległości. I coś czuję, że jakbym go próbował baitować, to to by nie wychodziło całkowicie. Tak coś czuję. Plus nie chcę też za mocno to abuzować. Na filmiku Imfacha on w ogóle go zone-shotował. Był tak wykoksany, nie? Tą nawałnicą. I tak samo chyba na Manusie zrobił, czy nie? Nie pamiętam. Po tej próbie będę musiał iść do toalety, bo pękam.
Teraz nie zaczął tym atakiem. Teraz zaczął innym atakiem, a nie szarżą. <laughs> Dobra, idę się odlać. Jak chyba wczoraj pisałem, takie rzeczy u Mfacha są super do obejrzenia, ale samemu do normalnej gry to trochę mech. No właśnie. No właśnie. Bo on mówi, to są takie typowe one-shoty u niego, nie? Że zrobisz specjalnie build pod to, żeby one-shotować. I dziękuję, Rewanek, za followkę. Ach, siemano. Zamieszki, no bez muzyki się nie chcę zamieszywać. Jest muzyka bardzo generikowa z Divinity teraz. <clears throat> Co z muzą w przerwie? Sorry, musiałem się odlać. Pękałem. O, dobra. Here we go again.